Tak jest.
Dobra, gaszę światło. Tak w ogóle to jest sala ćwiczeniowa, ale nie tylko. Ale nie tylko. Te stoły już od razu mówię, one są biologicznie czyste, ale cokolwiek przywiozę z miejsca zdarzenia, czasami muszę z prokuratorem tutaj przyjechać, więc Sanepid musiał dopuścić tutaj tą pracownię, żeby ona była certyfikowana, żebyśmy tu mogli procedować. O, tu jest mój cały stół sekcyjny. Dzień dobry, moje nazwisko Paweł Leśniewski, jestem adiunktem w Katedrze Kryminalistyki Akademii Nauk Stosowanych w Pile. I dzisiaj Państwo byliście z rewizytą u mnie, byliście moimi gośćmi w pracowni entomologii sądowej, w której to odbywają się zajęcia dla studentów trzeciego semestru kierunku kryminalistyka z kryminologią. Na przykład jakąś treść pokarmową. Może już zwłok nie ma, bo zostały uprzątnięte, albo po prostu tyle, co zostało z pani, która poszła na grzyby. Tu nie było żadnego zabójstwa. Pół roku. Druga połowa roku z tkanek miękkich nie ma nic. I musi być zabezpieczony w najprostszy sposób. Szkiełko, jakiś słoik typu twist, jeżeli jest więcej tych muchówek. I one są impregnowane. Samica jest
Ale jak prawdziwy nosorożec.
nosorożec rohatyniec. To jest typowy drewnojad. Natomiast to jest rodzina poświętnikowatych, przepraszam, gównem się żywią. To jest znany przez wszystkich chrząszcz, gnojarz wiosenny i jest jeszcze leśny.
No.
One się takimi wręgami się tylko różnią. I coś niesamowitego to jest kolejny gatunek z rodziny poświętnikowatych, też z pięknym rogiem. To jest Typheus, to jest krowieńczak księżycorogi. Do tych placków krowich on jest dedykowany. Z zajęcy tych kulek też skorzysta.
Ale to są żywe zasuszone, tak?
Tak, zasuszone. A to jest bycznik.
Znaczy żywe.
Ten znowu upodobał sobie odchody jeleniowatych. Rzadkie, rzadkie owady. I teraz właśnie widzieć, patrzeć, jak ktoś się nie schyli, to taki gatunek, jak on jeszcze będzie mniejszy, będzie rozpoznawany jako gnojarz. Ten leśny czy wiosenny. Są piękne owady. Niestety krów coraz mniej.
Na łące.
Tak. Coraz mniej i niestety tych pięknych owadów też jest coraz, coraz mniej. I potrafią się introdukować inne owady paskudne, amerykańskie. Jak nie stonka, to cholera mamy wtyki amerykańskie. Czy te biedronki.
No, wiewiórki są, raki.
Czy ćma bukszpanowa.
Bukszpanowa zeżarła mi cały.
No, tego jest sporo różnych.
Ja teraz
Ale odnośnie tej pułapki, to też słyszałam, że nie obornik świński, tylko koński.
Koński.
Że jest cieplejszy i że one do...
A też być może.
No i co?
No, bo sąsiad zrobił taki, do takiego wiadra
I idą do tego i co się robi?
I szybko wykopać trzeba wtedy.
właśnie, do takiego wiadra, wiesz, włożył.
Dzisiaj studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku zapoznałem z pracownią, z ćwiczeniami związanymi z zabezpieczeniem śladów entomologicznych. Oczywiście w wielkim skrócie, a studenci takie zajęcia mają cały semestr. Na pewno jeszcze Państwa będę tutaj gościł, tak obiecała pani prezes stowarzyszenia. Być może jeszcze latem, kiedy spotkamy się jesienią, wtedy Państwa będziemy gościli w innej pracowni, w pracowni daktyloskopii, gdzie też przeprowadzimy ćwiczenia praktyczne z daktyloskopowania i z analizy śladów daktyloskopii.
Ja już zostałam robalem, to niech to się nazywa, że to jest robal i od robala dziękujemy pięknie.
<laughs> Dziękuję. Szybko liczę, czy to jest siódma kropka, czy pięć, czy oszustwo. Nie ma. Jest
Trudno, nie ja go popełniłam.
albo dwukropka, albo siedmiokropka. I niestety one są już, te nasze piękne biedronki, nie wchodzące nam w jakikolwiek aspekt życia, wypierane są przez azjatyckie.
Tak.
Paskudne one są.
Pomarańczowe.
Tak, tak. I człowiek, nawet ja jestem alergikiem, a kiedyś zrobiłem sobie doświadczenie, po 5 na przedramieniu sobie te biedronki położyłem i za moment, to nie to, że ręce miałem całe czerwone, ale miałem problemy z oddychaniem. I później głupio się przyznać. Panie, co panu jest? A jaki tu czynnik był? Cholera jasna, mówię, no, żebym czasami skierowany do psychiatry nie był, ale no facet na mnie patrzył, <laughs> jakieś tam mi leki podano. Jeszcze wiecie Państwo, kowale bezskrzydłe mają potężnego wroga, który, o, wtyk amerykański, z rodziny pluskwiaków, wypiera nasze właśnie pożyteczne pluskwiaczki, te kowale bez skrzydła. No tak się zaczyna panoszyć ten pluskwiak, wtyk amerykański i on rzeczywiście...
Ale u nas się znajdzie?
Tak, ja go tutaj, ja go, proszę bardzo, ja go...
Pani świat.
Ja nie widziałam pluskwy, to nie wiem.
Dużo takich
Tak.
A niech pan mi powie na przykład, bo my mamy na działce dużo turkuci podjadków i
Niemiec.
O.
też słyszałam, że nie wolno rękoma go tam, że on wydziela jakiś tam taki właśnie.
Tak. Może nie tyle, ale jest znany jeden przypadek właśnie z Wrocławia, gdzie no, ugryzł w palec panią.
No właśnie.
Pani miała jakiś tam odczyn, taki czy inny. Myślała, że rywanolem opanuje tę infekcję. Tą infekcję by opanowała, ale coś się okazało, że w pełni rozwinął się tężec u niej.
O.
Od takiego dziabnięcia.
No właśnie.
Że pan mógłby mówić i mówić i mówić i końca nie ma, i straszyć, i straszyć, i straszyć i końca nie ma. Pewne rzeczy, których się dowiedzieliśmy dzisiaj, są naprawdę przerażające i to, co nas otacza i jacy ludzie nas otaczają i do czego zdolni są dewianci, to się dzisiaj w namiastce, naprawdę w łyżeczce małej dowiedzieliśmy i to wystarczy, żeby przerazić człowieka i żeby zdawać sobie sprawę, jak ciężką pracę, że tak powiem, odrabiają i odstawiają tutaj ludzie, którzy pracują takimi metodami jak pan doktor.